Dzień dobry Państwu. Wracamy pomaleńku do normalności. Nowy most oddany. Droga na Korbielów będzie też za niedługo oddana. W tej chwili trwa demontaż kładki. Każdy z nas był ciekaw, jak zmieni się ruch transportowy w naszym mieście. No i co się okazało, że po prostu korki się zmniejszyły, można łatwiej przez nasze miasto przejechać i przebudowa mostu oczywiście dała pożądany efekt. Myślę, że te wszystkie niedogodności, myślę, że te wszystkie utyskiwania, że to wszystko pójdzie za niedługo w niepamięć. Cieszmy się tym mostem, cieszmy się w ogóle, że ta inwestycja została doprowadzona do szczęśliwego finału, a naprawdę kosztowało to wiele osób, wiele cierpliwości, wiele zdrowia, wiele nieprzespanych nocy i myślę, że dzięki właśnie desperacji wielu nas, którzy przy tym bezpośrednio żeśmy uczestniczyli, ta inwestycja się udała i dzisiaj możemy mówić o tym, że zbliża się całkowicie do szczęśliwego finału w momencie, jak zostanie udostępniony tunel z częścią drogi na Korbielów. Ktoś się zapyta, czy warto było, czy nie warto było trochę pocierpieć. Ja powiem, że warto było. Sami Państwo wiecie, że wiele spraw od nas nie zależy. Ustawa o zamówieniach publicznych, kondycja wykonawcy, różnego typu uwarunkowania, to wszystko ma wpływ na każdą inwestycję. Ale ta została doprowadzona do szczęśliwego finału i myślę, że po prostu wszyscy powinniśmy z niej być zadowoleni. To, co złe, krótko powinniśmy mieć w swojej pamięci, a to, co dobre, powinniśmy długo pamiętać. Obecnie realizujemy drugą inwestycję, realizujemy przebudowę naszego rynku żywieckiego i ta inwestycja przebiega bardzo sprawnie, powiedziałbym wręcz w bardzo zawrotnym i fantastycznym tempie. Obecnie jest nasadzanie drzew, również jest nasadzana zieleń, trwają ostatnie prace wykończeniowe dotyczące infrastruktury. Święty Florian stoi, fontanna jedna i druga była już wypróbowana, no więc czegoż nam jeszcze do szczęścia potrzeba? Do szczęścia potrzeba nam tego, żebyśmy mogli sobie spokojnie na tym rynku siąść, pomarzyć, żebyśmy mogli na tym rynku pomyśleć o wielu naszych codziennych sprawach, które przecież nas nurtują A nurtują nas na pewno, bo oto za chwilę wybory, bo oto za chwilę wiele, wiele innych tematów, które będziemy musieli w naszym mieście rozwiązywać. Również myślę, że i inne tematy, które trzeba będzie w najbliższym czasie rozwiązać, będzie się Rada Miejska, jak również ja, będziemy się tym zajmować, będziemy uchwalać budżet na przyszły rok, będziemy się zastanawiać nad inwestycjami, będziemy myśleć o wielu problemach, które trzeba rozwiązać, ażeby naszym mieszkańcom w naszym mieście dobrze się żyło. Ja Państwa zapewniam, że wszyscy radni Rady Miejskiej, że Pan Przewodniczący Rady, że również ja, wszyscy moi najbliżsi współpracownicy i wielu pracowników przecież wszystkich instytucji samorządowych na co dzień staramy się rozwiązać Państwa problemy. Nie jest łatwo. Problemy finansowe są przecież w każdym mieście i również w naszym ogromne. Ale miejmy tą nadzieję, miejmy to, że jeżeli będziemy wszyscy razem wspólnie działali, będzie się nam codziennie coraz lepiej żyło.